Zadanie osiemnaste. Wyznacz pierwiastki wielomianu. W od x to się równa x plus dwa to do potęgi drugiej razy x odjąć jeden. W tego typu przypadkach czasami zdarza się, że uczniowie chcą wymnożyć te nawiasy przez siebie. Na szczęście zauważają, że pierwszy nawias tutaj możemy rozwinąć w oparciu o wzór skróconego mnożenia, którym jest kwadrat sumy. Jeżeli sobie teraz rozwiniemy ten nawias w oparciu właśnie o wzór skróconego mnożenia, którym jest kwadrat sumy, to uzyskujemy tutaj x kwadrat dodać cztery x i dodać cztery. W tego typu przypadku ten wielomian z zadania można byłoby zapisać jako x kwadrat dodać cztery x dodać cztery razy x odjąć jeden. No i tutaj czasami uczniowie chcą dalej wymnażać te nawiasy przez siebie i będziemy mieli x kwadrat razy x to jest x do potęgi trzeciej, x kwadrat razy minus jeden to jest minus x kwadrat, cztery x razy x to jest plus cztery x do potęgi drugiej, cztery x razy minus jeden to jest minus cztery x, no i teraz czwórka. cztery razy x to będzie tutaj plus cztery x i cztery razy minus jeden to jest minus cztery. No i popatrzmy tutaj, to przede wszystkim jest się łatwo pomylić. To jest raz, dwa. Teraz dokonamy sobie redukcji wyrazów podobnych. X do potęgi trzeciej zostaje bez zmian. Tutaj natomiast mamy minus x kwadrat dodać cztery x do potęgi drugiej, to jest trzy x do potęgi drugiej. Tutaj te x nam się redukują i mamy minus cztery. Czyli zobacz, uzyskaliśmy wielomian stopnia trzeciego. No i teraz jak z takiej postaci, którą tutaj uzyskaliśmy, mamy wyłonić, wyznaczyć pierwiastki? No będzie nam bardzo ciężko. W związku z powyższym pamiętaj, że no nie ma sensu wymnażać nawiasów. Jeżeli mamy postać iloczynową, to do wyznaczenia pierwiastków postać iloczynowa jest jak najbardziej, najbardziej idealną postacią, jaką możemy uzyskać, dlatego że to ona jest najprostsza, najszybsza. Tutaj nawet tego nawiasu nie trzeba przekształcać do tej postaci. Dlaczego? Bo tutaj wystarczy zapytać, co nam zeruje nawias. Czyli ile musi wynosić x w tym pierwszym nawiasie, żeby ten nawias był równy zero. To jest minus dwójka, no bo minus dwa plus dwa to jest zero. Jeżeli teraz zobacz, chciałbyś, chciałabyś policzyć z tego wyrażenia, czy do tego wyrażenia deltę, to delta by Ci wyszła równa zero. I w tego typu przypadku by trzeba było x policzyć ze wzoru minus b dzielone na dwa a, co też dałoby Ci minus dwa. W związku z powyższym nie ma tutaj sensu niczego rozwijać, wymnażać, bo tylko dokładamy sobie pracy. No i drugie pytanie, ile musi wynosić x w drugim nawiasie, żeby ten drugi nawias był równy zero. No i tą szukaną wartością jest jedynka, bo jeden odjąć jeden to jest zero. No i takim sposobem wyznaczyliśmy tutaj sobie już pierwiastki tego wielomianu. Pierwszym pierwiastkiem tego wielomianu jest minus dwójka i drugim pierwiastkiem tego wielomianu jest jedynka.
Pamiętaj o tym, że tutaj możemy odpowiedź również zapisać w postaci zbioru. Jest to zbiór dwuelementowy, w skład którego wchodzi minus dwa i jeden. I teraz zwróć uwagę, tutaj po tym rozwinięciu jest bardzo dobrze to widać, że ten wielomian jest wielomianem stopnia trzeciego. Wielomian stopnia trzeciego może mieć maksymalnie trzy pierwiastki. Nam wyszły dwa, co też jest ok, no bo jeżeli wielomian stopnia trzeciego może mieć maksymalnie, maksymalnie trzy pierwiastki, to oznacza, że może mieć dwa, tak jak tutaj, ale również mógłby mieć tylko jeden pierwiastek lub mógłby tych pierwiastków nie mieć w ogóle.